Ukraina dostanie specjalne prawa obronne. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego dotycząca Zełenskiego, dotycząca Ukrainy. Co to będą za prawa obronne? Czy zatem Ukraina wstąpi do NATO? Być może będzie w NATO na specjalnych warunkach. Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, jasnowidza z Człuchowa, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij krzywy dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej Ukrainy, dotyczącej Zełenskiego. To jeszcze było przed szczytem, który miał miejsce w Wilnie, tak? Gdzie tam było spotkanie NATO, na tym spotkaniu też był Zelensky. Natomiast jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, że Ukraina dostanie specjalne prawa obronne. To jest szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Wiadomo, że po tym szczycie zapadły takie po prostu informacje, że Ukraina ma być w przyszłości przyjęta do NATO. Na razie na to jest za wcześnie. Natomiast nie można teraz praktycznie przyjąć tutaj Ukrainy do NATO. To jest oczywista sprawa, bo po pierwsze Ukraina jest w stanie wojny, musiałaby ta wojna się zakończyć. Tak jak gdyby po prostu Ukraina weszła w tej sytuacji, która teraz się znajduje, no to byłby to konflikt otwarty NATO kontra Rosja. Oczywiście ja potępiam to, co robi Rosja, potępiam działania Putina. Ukraina powinna być niezależna, niepodległa. Natomiast tutaj to analizujemy z punktu widzenia przepowiedni tego, co ma miejsce na świecie. Natomiast tutaj Jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, że Ukraina ma dostać specjalne prawa obronne. I pytanie tak naprawdę, co się kryje pod tym sformułowaniem, co się kryje po prostu pod tym stwierdzeniem, jeśli chodzi o jasnowidza Jackowskiego, jego wizję przepowiednie, bo wiadomo, że Ukraina się broni, że Ukrainie należy pomagać, cały świat praktycznie pomaga Ukrainie, cały świat jest zaangażowany, pomaga pośrednio lub też bezpośrednio, albo po prostu przyjmuje uchodźców, albo pomaga humanitarnie, albo po prostu poprzez dostawy sprzętu wojskowego. Natomiast pytanie tak naprawdę jest takie, jakie to byłyby prawa obronne. Niektórzy mówią, że być może będzie to stworzona jakaś nowa hybryda, jeśli chodzi o NATO, że być może jakby z grupy państw, które tworzą NATO, wyodrębni się grupa po prostu państw, która stworzy jakby NATO wewnątrz NATO i wtedy razem z Ukrainą i wtedy po prostu tak, tutaj Ukraina by do tego przystąpiła. No nie wiem, czy to rzeczywiście będzie mieć miejsce, bo wtedy na takiej zasadzie, tak, no załóżmy, że mamy na przykład tutaj Polskę, Wielką Brytanię, Stany Zjednoczone i Ukrainę i oni tworzą taką po prostu strukturę NATO wewnątrz NATO, tak? No ale wtedy, gdyby na przykład Polska została zaatakowana przez Rosję, no bo wtedy byłaby to wojna wypowiedziana przez te kilka państw Rosji, no to wtedy na przykład NATO by powiedziało, że oni nie przyjdą z pomocą, z obroną praktycznie Polsce, bo Polska samodzielnie wypowiedziała taką wojnę Rosji, tak? Więc jest tutaj ta sprawa skomplikowana.
Natomiast według jasnowidza Jackowskiego Ukraina właśnie ma dostać takie specjalne prawa obronne. Pytanie, czy to nie kryje się za tym sformułowaniem na przykład stwierdzenie dotyczące jakiejś broni atomowej, broni o większej sile rażenia. Tutaj ja bym też po prostu powiedział w ten sposób, no bo co to znaczy prawa obronne? Tak, wiadomo, że Ukraina się broni, używa do tego po prostu wszelkiego możliwości, jakie ma, tak, sprzętu wojskowego, ten, który po prostu posiada i ten, który otrzymuje. No ale te prawa obronne, no co ci dzisiaj mogą dać prawa obronne? To znaczy, że co, no, prawa obronne, no wiadomo, że Ukraina broni się tak, jak może, tak, no i co na przykład dadzą mi jakiś przepis prawny i nagle to po prostu to Rosję zatrzyma. To nie jest tak powiedziane, tak? To też nie jest powiedziane, że gdyby na przykład tutaj Ukraina wstąpiła przykładowo z dnia na dzień do NATO, to nagle po prostu Rosja się przestraszy i przestanie po prostu atakować tę Ukrainę, tak? Więc no pytanie tak naprawdę, co się kryje pod tym sformułowaniem, pod tym stwierdzeniem właśnie, że Ukraina ma dostać specjalne prawa obronne, że Ukraina ma dostać właśnie te specjalne prawa obronne. Tak, jeśli chodzi też o przyszłość tutaj Ukrainy, bo my nie wiemy, ile potrwa ta wojna, czy ona będzie trwać jeszcze parę miesięcy, kilkanaście miesięcy, czy też kilka lat. To jest też kluczowa sprawa, tak? Nie wiemy tak naprawdę, jak długo będzie działać będzie mieć miejsce ta po prostu straszna wojna. Natomiast no, tutaj widzieliśmy podczas tego spotkania, jeśli chodzi o NATO, tak, spotkania po prostu Zełenskiego, tego, że po prostu państwa NATO wstawiały się tutaj za po prostu Ukrainą. No ale to tyle, tak, to są gesty wsparcia, poparcia, to jest dostawa sprzętu militarnego, wojskowego. Pytanie też jest takie, bo ja bym powiedział w ten sposób, pamiętam, była taka wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, który mówi w ten sposób, że wojsko polskie zostanie wysłane na teren Ukrainy, będzie brać udział w obronie Ukrainy, tak, w sensie po prostu obsługi sprzętu wojskowego. Bo tutaj może być taka sytuacja, że w pewnym momencie Ukrainie zabraknie ludzi do obrony Ukrainy, żołnierzy, tak, no bo każdego dnia po prostu ci ludzie giną na froncie. No i wtedy na przykład mogłoby być tak, że państwa NATO wysyłają żołnierzy na teren Ukrainy, ale nie w ramach NATO, tylko na przykład w ramach jakichś po prostu specjalnych praw obronnych, tak, które zostaną przyznane właśnie Ukrainie. No, nie wiem, czy tak rzeczywiście będzie, to być może to będzie jakiś twór. Natomiast no, Rosja też może to uznać, że czy twór taki, czy po prostu podobny twór, to Rosja to uzna po prostu, że jest to jakby tak wojna NATO kontra Rosja, bo wojna na przykład, nie wiem, Polska, czy Wielka Brytania, czy Stany Zjednoczone kontra Rosja i wtedy po prostu wypowie tym państwom bezpośrednio działania militarne. Natomiast no, niewątpliwie zobaczymy, jak ta cała sytuacja będzie dalej się rozwijać, jak ona po prostu będzie dalej przebiegać. Tak, bo też za tymi po prostu prawami obronnymi też będą wynikały z tego tytułu konsekwencje, tak, czy po prostu konkretne czyny. Jeśli chodzi o to, co po prostu miałoby mieć miejsce na świecie, zatem po prostu będą konkretne czyny, jeśli chodzi o działania, tak, na świecie. Bo wiadomo, że te prawa obronne, no to też zatem po prostu pociągają sprzęt wojskowy, czy też po prostu ludzi, bo na przykład Ukraina może powiedzieć w pewnym momencie tak, że im brakuje wyspecjalizowanego wojska do obsługi sprzętu wojskowego. Powiedzą, że na przykład nie chcą żołnierzy, którzy i też państwa na przykład by się nie zgodziły inne na świecie, że żołnierzy po prostu, którzy jako mięso armatnie poszliby na pierwszą linię obrony, ale na przykład potrzebują ludzi, żołnierzy, którzy są wyszkoleni, jeśli chodzi o dany sprzęt wojskowy. Znaczy Ukraina może powiedzieć w ten sposób, że oni dziękują za sprzęt wojskowy, tak, ale i tak im ten sprzęt na przykład nic nie da, bo nie mają ludzi do obsługi tego sprzętu wojskowego i oni mówią tak, że dalej chcą ten sprzęt wojskowy dostawać, nie rezygnują z tego, ale jednocześnie apelują, żeby po prostu razem z tym sprzętem przyszli po prostu ludzie, żołnierze, którzy będą po prostu obsługiwać ten sprzęt wojskowy. Natomiast ja mówiłem to wielokrotnie, to nie ma znaczenia, czy żołnierze będą po prostu tak pod granicą z Rosją, czy będą po prostu przy granicy z Polską na terenie Ukrainy. Na terenie Ukrainy ma miejsce wojna i bez względu, gdzie człowiek się znajduje, jest to sytuacja niebezpieczna, nawet jeżeli ci żołnierze nie byliby na pierwszej linii frontu, no przecież Rosja może zniszczyć takie po prostu tak bazy wojskowe czy miejsca, gdzie po prostu żołnierze wykonują działania militarne. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co tak naprawdę według was kryje się właśnie pod tym stwierdzeniem specjalne prawa obronne. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!